Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning, kłaniam się serdecznie. Targi Caravan Salon 2021, stoisko Makity. Piotr i Piotr. Dzień dobry, Piotr.
Witam serdecznie, cześć.
Dzień dobry, Piotrze.
Cześć, Piotr.
Piotr, co dzisiaj pokazujecie, słuchajcie, na tym stoisku?
Piotr. Przede wszystkim spotykamy się tutaj, aby pokazać narzędzia stricte pod camping and leisure, czyli narzędzia, które mogą nam sprawić radość i będą praktyczne podczas karawaningu, podczas wakacji, podczas wczasów z namiotem, z kampingiem, z karawaningiem. Mówimy tutaj o radiach, mówimy tutaj o głośnikach, mówimy tutaj przede wszystkim nowe radia, dwa w tej chwili najbardziej aktualne jest to radio model MR004, który jest zasilany akumulatorami z linii CXT, LXT, XGT, czyli 12 V, 18 V, jak i również 40 V.
Pokazujcie, pokazujcie w takim razie.
Oraz najnowsze, że tak powiem, dziecko Makity, które jest to radio z możliwością ładowania akumulatorów. Przy przełączeniu jest to model DMR 300. Ładuje on, podczas podłączenia do sieci ładuje on akumulatory zarówno cechna,
I ma otwierać.
Ma otwierać do piwa.
tak oczywiście, tak jest, nie tylko do piwa. Mamy tutaj również, w tym przypadku mamy podłączony akumulator 18V, ale również możemy podłączyć akumulator 12V. To jest, powiedzmy, tutaj taki najbardziej, że tak powiem, potrzebny sprzęt który przydaje się właśnie podczas karawaningu, ale mamy również inne dodatkowe narzędzia, mamy inne sprzęty, są to głośniki. Ciekawostką tych głośników jest to, że na przykład one są lekkie, również są zasilane z akumulatorów 18V, jak i również z sieci.
Jakie one są lekkie.
Zaletą jest to, że możemy je sparować. W przypadku połączenia dwóch głośników mamy efekt stereo, ale również możemy podłączyć do 10 głośników razem i mamy, powiedzmy, taki chain, czyli łańcuch połączenia i disco party, coś takiego.
To taką porządną imprezę można zrobić już wtedy.
Można zrobić fajną imprezkę, wiadomo, że jeśli chodzi o caravaning czy camping and leisure, mówimy tutaj o spokoju, ale to nie tylko chodzi o spokój, to również chodzi o radość, czerpanie, powiedzmy, radości i z muzyki. No i wtedy, jeżeli połączymy tutaj sobie dwa głośniki, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy efekt stereo i również 10 innych głośników, to znaczy tych samych głośników możemy uzyskać właśnie efekt takiego party zestawu.
Co dalej, Piotrze?
Oprócz tych wymienionych tutaj głośników czy zestawów radio mamy również chłodziarko-ogrzewacz. Ciekawostką tego jest to, to już wcześniej omawialiśmy na pierwszej edycji karawaningu, która odbyła się około 3 miesięcy temu. Jest to urządzenie, jest to chłodziarko-ogrzewacz, który jest zasilany zarówno z akumulatorów 18V, Ma tutaj, no w tym momencie mamy podłączone dwa akumulatory, ale to nie znaczy, że ona pobiera prąd jednocześnie z dwóch akumulatorów. Jeden jest powiedzmy w pogotowiu i czeka na rozładowanie pierwszego. W momencie, gdy pierwszy się rozładuje, automatycznie przełącza się na drugi.
Okej. Na ile możemy schłodzić? Na maksa?
Maksymalny czas pracy, powiedzmy tutaj przy schłodzeniu 10 stopni, ponieważ zakres chłodzenia od najwyższego, czyli 10 stopni, do najniższego, czyli minus 18. Mamy 5 zestawów, czyli mamy plus 10, plus 5, 0, minus 10 i minus 18.
Mhm.
I wtedy, jeżeli ustawimy na przykład na chłodzenie do 10 stopni, czas pracy na dwóch akumulatorach jest to 17 godzin.
Nie jest źle.
Jest druga opcja również ogrzewania. Po przełączeniu, kliknięciu dwa razy na ustawieniach mamy możliwość ogrzewania, podgrzewania żywności, na przykład obiadu, do 55 lub również 60 stopni. Przełączając z powrotem, w tym momencie pokazuje nam temperaturę aktualną w pojemniku o pojemności 20 litrów. I znowuż dwa razy klikamy, zmieniamy na ustawienia.
Są zimne.
Tak jak powiedziałem, minus 18, minus 10, 0, 5 i 10. Ustawiamy sobie 5. Przez chwilę będzie nam sygnalizowało, że ustawienie jest na 5 stopni i w tym momencie będzie nam schładzało, cały czas utrzymywało temperaturę 5 stopni.
Jakieś większe pojemności tego?
Nie, to jest jedyny model, który występuje aktualnie. Ciekawostką jest jeszcze i dodatkową funkcją jest ładowanie urządzeń mobilnych z portu USB.
Okej, okej.
I co najważniejsze, jest na kółkach, można nią przejechać lub można założyć ją na pasek i mieć na pasku, tak jak tamta druga w tej chwili.
Aha.
Ją bierzemy po prostu. Tak, i jedziemy.
Plus te głośniki, słuchajcie, to impreza na 100, 102.
Impreza na całego, tak, oczywiście to nie wszystko, bo mamy jeszcze więcej dodatkowych atrakcji związanych, także kolega tutaj pokaże.
Tak, oczywiście, bo gdyby były na przykład problemy z rozpaleniem grilla i ogniska, to zawsze możemy się posiłkować dmuchawą, która jest również kompatybilna z akumulatorami, które napędzają i ogień bucha, tak?
Jest moc, jest moc.
A gdyby trzeba było posprzątać okruszki czy inne rzeczy, to robimy coś jako.
Czyli funkcja zasysania.
Aha, jeszcze tak. Okej.
Czyli można zakładamy wtedy worek. Jest. Czyli już mamy ognisko, tak? Piwo, napoje się chłodzą, bo już nie ma 22.
Napoje. <laughs> Okej. Co dalej?
Napompować koło w kamperze, no to dysponujemy kompresorem.
Tutaj proszę.
Ten sam akumulator Służy do napompowania kół kompresorem, tak? Nastawiamy sobie do 8,3 bara, czyli spokojnie możemy auta dostawcze i kampery pompować. Ale gdybyśmy potrzebowali napompować materac, czy właśnie piłkę, czy jakiś taki pływającego, tak, to mamy dostawki, końcówki, które można zmienić do pompowania tego typu rzeczy, tak?
Plażowy gadżet, jakby. Czyli co, te wszystkie akumulatory są ze sobą kompatybilne do każdego urządzenia pasuje?
Właśnie i teraz jeżeli chodzi o akumulatory 18V, ponieważ na obecną chwilę 18V akumulatory pasują do ponad 360 urządzeń. Czyli nie ma znaczenia, czy jest to ogrodówka, czy jest to narzędzie cięższe do cięższych prac, czy jest to szlifierka kątowa, czy jest to młotowiertarka. Te wszystkie akumulatory, jeśli chodzi o system LXT, czyli 18V, są kompatybilne z narzędziami do ponad 360 sztuk
Wow.
Słuchajcie, idea jest taka, że narzędzia, którymi zarabiamy pieniądze na to, żeby mieć kampera i podróżować, ten sam akumulator może służyć później do tego, żeby można było wypoczywać w tym kamperze i spędzać nim czas.
rodzajów.
Jasne.
Czyli napompować sobie koło, bo on pasuje nam do kampera, jak również do auta dostawczego, które jedzie zarabiać. I stąd właśnie nasz pomysł na lampy, na oświetlenia, na lampy, które oświetlają teren. Fakt, że może do kampera jest za dużo, ale mamy myjki, które można myć i auto, i rowery przed powieszeniem na stojak, czy skuter przed schowaniem do schowka, do garażu, do schowka, do kampera.
Do garażu.
I wszystko to jest napędzane jednym rodzajem akumulatora. Czyli wystarczy mieć dwie wkrętarki, czy jedną wkrętarkę, czy jedną piłę, bo ktoś pracuje w lesie, ale wtedy ten akumulator służyć mu będzie jeszcze też w jego kamperze.
Słuchajcie, kolejnym zestawem może przydatnym, na pewno przydatnym podczas podróży, znajdujemy się, dajmy na to, w jakiejś dalekiej podróży, jeśli chodzi o przejażdżkę przez lasy. Przydatna pilarka łańcuchowa. Model DUC 254 wygląda jak zabawka, tak oczywiście Makita nie ma zabawek, to są narzędzia profesjonalne.
To wygląda trochę jak zabawka, nie? Sorry. Dokładnie.
Natomiast model DUC 254 występuje również w zestawie powiedzmy DUC 254 CZ, to jest powiedzmy ma prowadnicę, która służy do rzeźbienia, ale pomijając ten fakt, jest to ten sam akumulator, który zasila pozostałe narzędzia, radia, radioodbiorniki, głośniki. Przekładamy praktycznie tylko funkcja powiedzmy blokady w ten sposób, odblokowania, zdjęcia osłony, włączenia.
To nie brzmi jak zabawka.
To nie brzmi jak zabawka, to nie jest zabawka. Także naprawdę, jeśli chodzi o zakres narzędzi, które możemy wykorzystać w Camping and Leisure, jest bardzo szeroki i tutaj, które wymienił kolega, które wymieniłem ja, to nie jest to wszystko, powiedzmy, no, jest naprawdę bardzo, bardzo wiele tych narzędzi przydatnych podczas podróży.
Bo ekspres, którą można sobie zrobić kawę na budowie, również można zrobić w kamperze. No zobacz, jaki jest jego ciężar.
No nie waży nic.
Nic nie waży.
No, wlejemy wodę, tak?
To nie waży nic.
No i mamy oczywiście zbiornik na wodę, tak?
Aha.
Możliwość kapsułek, ale również jest przystawka, gdzie można w tą samą włożyć i przelewowo robić zwykłą kawę lub przelewowo zasypać.
Zwykłą kawę. Aha.
Oczywiście kubek z logo Makity jest w zestawie. I mamy kawę, tak? W czasie jazdy.
<laughs> Genialne. Genialne.
Co jest ciekawe, bo jadąc, bo mało osób, myśmy to zauważyli, że nasza lodówka podgrzewa, tak?
Tak.
I teraz jeżeli jedziemy w drodze i chcemy zjeść coś ciepłego, albo mamy dziecko, któremu musimy podgrzać słoiczek z jedzeniem, no to kierowca musi zatrzymać. Mówi, no to jest czas. Nie, bo włącza sobie wtedy lodówkę. W lodówce podgrzewa się jedzenie, które w czasie jazdy, bo ono działa też oczywiście na zasilanie, na wtyczkę, na zapalniczki, gniazdo. Natomiast mama wtedy wstanie i nakarmi małe dziecko, które jest w foteliku, tak? W czasie jazdy.
Proste.
I może się przemieszczać, bo nie stracimy czasu, tak? Na postój. Także
Macie też odkurzacz.
Słuchajcie, kolejną ciekawostką, kolejnym urządzeniem, które działa, które jest zasilane tego samego rodzaju, tym samym akumulatorem jest powiedzmy turystyczny, można powiedzieć tutaj, odkurzacz model DVC 750. Jest on zasilany jednym akumulatorem 18-woltowym, czyli tak samo jak poprzednie modele. Tutaj wkładamy akumulator, zamykamy, no i uruchamiamy, prawda? Czyli mamy tutaj powiedzmy szczelinówkę. Tu jest pierwszy bieg, tu mamy drugi bieg.
No.
Możemy zmienić oczywiście szczelinówkę na zwykłą szczotkę, powiedzmy, przy czyszczeniu czy dywanów, czy wykładzin, czy w kamperze, czy coś się tam nam nabrudzi, ale również mamy funkcję dmuchawy.
Szczotę. Aha.
Trzeba coś wydmuchać, przedmuchać.
Jestem zaskoczony, jak to wszystko prosto działa. To jest bardzo łatwe.
Tak, to jest naprawdę, to są proste urządzenia, bardzo...
Ale też nie obchodzicie się jakoś delikatnie z tymi sprzętami. Czyli rozumiem, że
Staramy się, dbamy o te narzędzia, ale
No dobra, ale wytrzymałość ich to nie jest jakaś tam właśnie zabawka, prawda?
nie, to nie jest zabawka, oczywiście, tak jak powiedziałem, Makita nie ma zabawek, to są profesjonalne narzędzia i są to narzędzia, które naprawdę są wykonane z bardzo wysokiego rodzaju materiałów.
Mhm.
Także są tu, o,
Złożony?
Siedzi.
Siedzi tak, powiedzmy tutaj, umieszczony na tym, na końcówce i mamy przenośny odkurzacz.
On jest ciężki?
Nie, nie jest ciężki.
Nie jest. To wszystko jest lekkie.
Bardzo fajny, wygodny. To wszystko jest bardzo lekkie, ma dość dużą pojemność, jeśli chodzi o odkurzanie.
Okej.
Także ciekawostką też jest to, że ten odkurzacz może pracować na sucho, jak i na mokro. Jest specjalny filtr, przystawka, także możemy tutaj pracować w tym temacie na sucho i na mokro.
Dobra.
Teraz ciekawostka. Wystawiłem wam cały szereg lamp, które mamy do zaoferowania. Od dużych, małych, średnich, tak?
Mhm.
Po kolei. Mała, która ma 3 stopnie, większa, LEDowa. Nie jest duża, możemy ją wstawić pod, tak, kampera. No ta największa to już bym się zastanawiał, czy... Ale już oświetlimy teren na przykład imprezy, tak?
Tak, to pół kempingu można, tak.
Dokładnie. No jest najmocniejsze, ja nie będę wam w oczach świecił.
Mhm.
Teraz mamy lampę czołową. Jeżeli musimy rozbić się, rozłożyć w czasie, gdzie przyjeżdżamy, ciemno jest, tak? Chociaż fakt, że kempingi są poświetlane, tak? No to mamy lampkę czołową, zakładamy sobie na czoło i pracujemy sobie ciągle ten sam akumulator. Następną rzeczą lampa, która ma też 3 rodzaje mocy i światła, czyli mamy tak, światło rozproszone, żeby oświetlić teren, można ją skierować sobie do góry, tak? Światło skupione, rozproszone, a najciekawszą rzeczą jest to, że szperacz, czyli światło skupione, ma na odległość 600 metrów.
Mhm. Wow.
No
Jest moc.
jest moc, tak? I najciekawsza rzecz, jeżeli się przemieszczamy, co jest bardzo przydatne moim zdaniem, to jest stroboskop, który ostrzega, że coś się na drodze dzieje, tak?
Jasne. Okej.
Kolejna latarka, która nam pozwala zaglądnąć gdzieś pod koło, pod auto, czy gdziekolwiek przy naprawie.
Gdziekolwiek. Mhm.
Następna latarka. Do wyboru. Ta daje większy snop, widzisz, szeroki.
Tak.
Jest tak jakby szerokokątny obiektyw.
Szerszy snop światła, tak.
I jedna z najmniejszych naszych latarek, najlżejszych. Także.
No dobra, a to co jest? Ja wiem, że to może nie karawaningowe, ale muszę zapytać.
Wygląda jak boja i wszyscy pytają, czy to pływa.
Dokładnie.
Nie, nie pływa. To jest tak zwana, kiedyś się mówiło na to wańka stańka. Jest lampa niewywrotna, że jak ktoś na budowie na nią wjedzie, czy ją potrąci, to ona się nie wywróci.
Okej.
I ma 3 stopnie też możliwości regulacji natężenia światła i włączamy ją sobie. I mamy raz, dwa.
Trzy i możemy sobie podzielić na strefy. Jedna, druga i środek. Natomiast możemy ją podłączyć również do sieci i możemy ją połączyć w szereg z 7 naraz i będą świeciły w koło.
Okej.
I ona oświetla nisko cały teren. Poza tym światło zimne, co powoduje, że insekty nie lecą.
Prosto.
No bo wszystkie insekty lecą nie do światła, do ciepła. A to jest zimne światło, także.
Słuchajcie, kolejną taką ciekawostką, myślę, że też była ona pokazywana wcześniej, ale jest to zestaw, powiedzmy tutaj dla pań, tak zwany Pink Tools, czyli są to narzędzia dla pań. I ileż razy, ileż pań, ileż kobiet zastanawiało się i lubią przede wszystkim majsterkować, pracować w domu. Mówią, chciałabym taką wiertarkę, coś takiego. No to Makita stworzyła, wyszła naprzeciw, stworzyła bardzo fajną, małą wiertarkę wkrętareczkę w kolorze właśnie pink, czyli różowym, prawda? Do tego jest, aha, sprzedawaną jest w takim fajnym pakiecie z akumulatorem 10,8, maksymalnie 12 V, z ładowarką. Oprócz tego jest odkurzacz w tym samym kolorze.
To co po zmianie.
Tak więc trzecim produktem tutaj właśnie mamy tą odkurzacz, a trzecim produktem z Pink Toolsów jest podkaszarka, też w tym samym kolorze, też dla pań lubiących. No i myślę przede wszystkim taki odkurzacz nie trzeba zmuszać dzieci również, bo będą się bawiły i cieszyły się tutaj, powiedzmy.
Piotrze, różowy ci do twarzy.
Dziękuję bardzo.
Tak, myślę do tego koloru oczywiście.
Wszyscy nam wszystkim ładnie tam.
Tak jest.
Dzieci uwielbiają to ją, bo schody się fajnie odkurza.
Okej, okej. Panowie, to wszystko brzmi tak prosto. I to jest takie proste? Te narzędzia są takie proste?
To są narzędzia proste, są i mimo wszystko są to narzędzia profesjonalne. Także tak jak powiedziałem, nie ma zabawek tutaj wśród Makity. Makita jest producentem narzędzi profesjonalnym, ale tak jak powiedziałeś, są to proste narzędzia, które służą do wykonywania codziennych prac, jak i również cięższych zadań, cięższych prac na budowie.
Ja może użyję słów trochę klasycznych. Służą bawiąc lub bawią służąc.
A to jest racja, to jest, ja się świetnie bawiłem. Panowie Piotrowie.
Także dziękuję serdecznie, zapraszamy na caravaning i oczywiście wszystkiego dobrego, polecamy się.
Dziękujemy i zapraszamy na następne targi. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.